Tak jest.
Dopowiedz nam dzisiaj, jakie wideo będzie.
Dziś przedstawimy samochód BMW E30 Cabrio z roku 1990 z silnikiem 1.8
Dobra. Jedziemy.
M40B18.
Ile lat ten samochód już masz?
No mam ten samochód już 18 lat. Także kawał czasu mogę coś powiedzieć o nim. Bo już nie jeden kilometr zrobiłem tym samochodem.
Teraz Paweł będzie nam mówić fakty o tym samochodzie. Teraz wychodzimy.
Siedź tutaj na razie.
Tak? Okej. No to zaczniemy gadać.
No, samochód jest... sprawdził się przez te lata. Bardzo dobrze się nim jeździ. Jest mało awaryjny. To jest na pewno zaleta tej BM-ki, nie to co tych nowych, które no jednak mają swoje problemy. Nawet silnik jak się był w tym samochodzie się pokazał, M40 nie był chwalonym silnikiem. Że jednak jest mniej żywotny niż te silniki z M10 z napędem na łańcuch. Jednak z czasem okazało się, że wcale nie jest zły ten silnik M40, choć jest na pasek rozrządu, ale to jest całkiem udana jednostka. Wnętrze E30 jest bardzo, jakby tu powiedzieć, ergonomia jest dobrze po prostu rozłożona. Tu się po prostu człowiek bardzo czuje dobrze za kierownicą, dobrze się jeździ, czuje się jedność samochodu i kierowcy. A jeśli chodzi o nadwozie typu cabrio, No, czuć, że jest to samochód znacznie mniej sztywny niż samochód z nadwoziem zamkniętym, bo to jest samochód na ramie i na nierównościach znacznie bardziej trzeszczy ten samochód niż tak jak mówię, niż samochód zamknięty.
Wchodzamy?
Wychodzimy. Z zewnątrz się tak prezentuje.
Jak będziemy wracać, otworzymy dach. Tak?
Właśnie, otworzymy dach.
No, teraz otworzymy, jak będziemy wracać.
Teraz.
Bardzo ładny samochód, czerwony. Bardzo klasyczny.
Stań z boku, zobaczymy, jak się dach otwiera.
Teraz będziemy otwierać dach.
O.
Tak można otworzyć dach. I jeszcze więcej można. Tam z tyłu. I teraz do pełna. I tutaj się schowa dach. O tak się można.
Tutaj się dach chowa. O, spadła klapa. Nie, kameruj, kameruj.
Tak.
Trochę może odsuń się dalej, bo nie widać, jak to się robi.
Teraz można.
Ja to zrobię. O. Tu mamy pasażera na gapę. Chodź, Olek. Siadaj.
Tutaj nas passenger.
Stań tam z boku jeszcze. Pokażę, jak się maska otwiera i silnik jak wygląda.
No, otwieramy silnik. Maskę.
Otwieram. Z boku stań, bo tu nie będzie widać silnika.
O, dobra. Zobacz, jaki ładny silnik.
O tak. Silnikiem 40. Podstawowa jednostka. Dobrze, jedziemy.
Wracamy.
Wracamy.
Dobra.
Zapnij pasy, Olek.
Dopowiedzieć, bardzo ładny samochód. Dobrze się jeździ z nim. I teraz będziemy wracać.
Dobrze się jeździ. Drzwi słabo zamknąłeś. A nie, dobrze.
Ach, jest okej.
I teraz
Będziemy teraz wracać.
będziemy wracać.
Bardzo przyjemnie się jeździ w lato.
No. I bez dacha też jest bardzo przyjemnie.
Ale z tyłu właśnie brakuje.
Co?
Jejku, jak to się nazywa? Jest takie coś, bo tutaj podwiewa wiatr do przodu. <laughs> O rety, zapomniałem.
O.
Nieważne. Albo jeszcze kawałek przejedziemy.
No, na drogę pojedziemy.
Na drogę nie będziemy jechać.
My teraz na pole jedziemy.
Na pole się przejedziemy.
Ile kosztował ten samochód?
Samochód kupiłem w roku 2005. To była zupełnie wtedy inne relacje cenowe. To było najtańsze wówczas cabrio z napędem na tył.
Do ile było jakby?
I wtedy zapłaciłem za ten samochód 11,5 tysiąca złotych.
Tak. No.
Dzisiaj jest to nieznacznie więcej warte.
I też napisz nam, daj nam komentarz, jak masz taki samochód.
Tak.
I daj nam dużo łapek i subskrypcji.
Samochód ma już przejechane 310 tysięcy kilometrów.
Bardzo ładnie.
Dobra, tu zakręcimy i wracamy. I wracamy. Czapka z daszkiem by się przydała.
No.
Kamerzysta właśnie ma, a nam z Olkiem brakuje.
No.
Ale za to są okularki.
O, teraz lepiej się wygląda samochodem tym.
Wiatr we włosach, słońce.
Bardzo dobry. Dopowiedzieć, bardzo dobrze się jecha tym samochodzie i bardzo ładny samochód.
Weź do tyłu na Olka skameruj. Dobra, dziękujemy. Cześć!
Nara!